O, hej Maja, już wstałaś? No tak, wstałam i będę się teraz pakować na wycieczkę. No tak, spakuj sobie coś do jedzenia, no bo podobno macie tam być cały dzień. Macie nie mieć w ogóle lekcji dzisiaj. Okej, to już się idę spakować. Zostawię tutaj tylko plecak. Dobra, to zrobię sobie kanapkę. Okej, dobra, jest teraz jeszcze coś do picia. Mamo, a czy ja dzisiaj idę do przedszkola? Nie, Natalka, przecież masz katar i kaszel. No po prostu jesteś chora, no. Ale dlaczego? Ja chcę iść do przedszkola. Dlaczego Maja idzie na wycieczkę szkolną, a ja muszę siedzieć w domu? Ja się tutaj będę nudzić z Frankiem. No ale Natalka, nie puszczę cię do przedszkola, bo jesteś chora. Jeszcze byś pozarażała jakieś inne dzieci. Ale ja chcę iść do przedszkola. To niesprawiedliwe. No Natalka, takie jest po prostu życie. Jesteś chora, no i nie możesz iść do przedszkola. Jak wyzdrowiejesz, to pójdziesz. Jak zwykle ja mam się najgorzej. To jest niesprawiedliwe. Ja nie rozumiem, dlaczego nie mogę iść do przedszkola. Przecież wszystko jest ze mną normalnie. A Maja idzie na wycieczkę szkolną. <gasps> Mam pomysł. Przecież Maja na wycieczkę szkolną bierze plecak. A ten plecak jest całkiem duży, więc powinnam się do niego zmieścić. Dlatego wejdę do tego plecaka. Tak, to jest super pomysł. To wchodzę. Ojej, ale ten plecak jest ciężki. To dziwne, bo wcale nie pakowałam tam dużo rzeczy. No dobra, okej, idę i tak. To ja idę, mamo, to pa. To pa, fajnej wycieczki. Dzięki, pa. W szkole. O, hej Maja. Cieszysz się, że jedziemy na wycieczkę? No jasne, a ty?
No, ja też, ale tak średnio. No ale czemu się nie cieszysz? No, bo dzisiaj naszej wychowawczyni nie ma w szkole. Ale to z kim my w takim razie pojedziemy na tą wycieczkę? No, pojedziemy z tą wredną babą z fizyki, pamiętasz ją? Ona kiedyś była u nas na zastępstwie. No tak, pamiętam. No i ona kazała nam zrobić całe ćwiczenie na zadanie domowe. I jeszcze do tego zrobiła nam kartkówkę na lekcji. No, pamiętam, ona jest okropna, mam nadzieję, że ona nas nie będzie uczyć. No, też mam taką nadzieję. Dzień dobry. No, ustawcie się jakoś. Podobno wasza pani zachorowała czy coś. No i dlatego mam z wami jechać na wycieczkę. Niestety. I pamiętajcie, że teatr to jest miejsce, gdzie jest sztuka i że macie się zachowywać tam. No i do teatru będziemy iść na nogach, bo macie raczej blisko. To się przecież idzie pół godziny na nogach albo więcej. No właśnie, czy nie możemy lepiej autobusem jechać? Czy ja mówię wyraźnie? Powiedziałam, że idziemy na nogach i będzie tak, jak powiedziałam. Ja jakoś jako dziecko chodziłam jedną, dwie godziny gdzieś i nic mi się nie stało. Czy to cały dzień chodziłam do sklepu? A wy co, nie dacie rady iść pół godziny? Jesteśmy już w teatrze i pamiętajcie, to jest miejsce, gdzie jest sztuka i kultura. Tak. Pamiętajcie, że macie się dobrze zachowywać. Proszę pani, a możemy sobie kupić popcorn? Bo tutaj jest do kupienia. Jaki popcorn? Jaki pop... Teatr to jest miejsce, gdzie się podziwia sztukę i kulturę, a nie jakaś stołówka. Tutaj nie przychodzisz, żeby jeść, tylko żeby podziwiać aktorów. I to jest bezczelne. Dobrze, idziemy teraz za mną. Widzę, że zajęliście miejsce, ja usiądę tutaj. I pamiętajcie, dobrze się zachowujcie. Pół godziny później. Teraz jest przerwa i wszyscy wychodzą stąd. No już, chodźcie. A nie możemy tutaj zostać? Czy ja mówię po chińsku? Powiedziałam, że stąd wychodzicie. Wszyscy stąd wychodzicie. No tak. No dlatego wychodźcie stąd. Ale jestem głodna, zjem sobie kanapkę. O, szkoda, że nie wzięłam śniadania. Nie martw się, mogę się z tobą podzielić. O, dzięki.
Maja, następnym razem weź sobie większy plecak na wycieczkę. No bo bardzo on jest mały. No i mi się niewygodnie siedziało. Wszystko mnie boli. Natalka, ale co ty tutaj w ogóle robisz? Przyszłam do twojego plecaka, no bo mama zakazała mi pójść do przedszkola, bo powiedziała, że jestem chora. No to też sobie chciałam zobaczyć przedstawienie. No i się udało. Ale Natalka, ja teraz jestem na tej wycieczce strasznie wredną babą od fizyki. Jak ona cię tutaj zobaczy, no to ja już nigdy nie pojedę na wycieczkę. Więc proszę, wejdź do plecaka z powrotem. Proszę cię. No dobra, wejdę, ale nic za darmo. No dobra, okej. No to dajesz mi 100 złotych. No dobra, okej. No to super stoi. Uf, dobrze, że pani jej nie zobaczyła. No, miałaś szczęście. No, chodźcie, teraz idziemy na część drugą. 5 minut później. No, nareszcie mogę coś widzieć. Bo nic nie widziałam w tym plecaku. Natalka, właź do środka. Wiesz, na co się umawiałyśmy. Bo ci nie dam tych pieniędzy. No dobra, okej, ale zostaw mi małą dziurkę, żebym coś widziała. No dobra, dobra, ale już wejdź. Pół godziny później. Już jest koniec spektaklu, wychodzimy wszyscy. No chodźcie. Podczas przedstawienia zachowywaliście się okropnie. Wy z tyłu tam się śmialiście, wy gadałyście, a wy nie wiem, co robiłyście. Ale też się okropnie zachowywałyście. I dlatego dostajecie po minus 10. Wszyscy. Albo nie, minus 20. Bo zachowywaliście się okropnie. Ale dlaczego mamy mieć karę? My nic nie robiłyśmy. No to jest niesprawiedliwe. Ale cała klasa była niegrzeczna, dlatego wszyscy poniosą karę. No, Maja, miałaś rację, strasznie wredna jest ta baba i niemiła. Kto to był? Kto śmiał mnie nazwać wredną i niemiłą babą? Kto jest taki bezczelny? Ja nie wiem na razie, kto to był, ale na pewno się tego dowiem. A na razie Maja dostanie minus 30 punktów i jeszcze wniosek o obniżenie oceny z zachowania na koniec roku. I ja myślę, że Maja już nigdy nie pojedzie z nami na żadną wycieczkę. I ja tak samo. To zachowanie jest okropne. To jest brak szacunku dla starszych.
Pytam się ostatni raz. Kto to był? To byłam ja. Dziecko, a co ty tutaj robisz? Ciebie chyba nie ma na naszej wycieczce. Tak, nie jestem z waszej wycieczki. I to ja to powiedziałam, że pani jest wredna i niemiła. Ale dziecko! Bo to jest cała prawda o pani. I mi w ogóle nie jest z tym źle. No a jestem tutaj dlatego, że weszłam do plecaka mojej siostry. Ale jak ty mogłaś wejść do plecaka twojej siostry? I nie nazywaj mnie tak, jak mnie nazywasz. Zachowujesz się okropnie. Będę musiała powiadomić twoich rodziców o tym, co się tutaj stało. Ja już zrobiłam o wiele gorsze rzeczy niż ta. Naprawdę. I moi rodzice już są do tego przyzwyczajeni. Przez ciebie twoja siostra nie pojedzie już nigdy na wycieczkę. Jak ty w ogóle mogłaś wejść do jej plecaka? I jak ty śmiesz mnie nazywać wredną babą? To jest bezczelne. Oj, ty dostaniesz nauczkę. Dostaniesz. Ale mnie to w ogóle nie obchodzi. Dzięki za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. A jeśli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki, napiszcie w komentarzach. No i do następnego razu. Cześć!